Dzień dobry, witam na kanale Krystaliczny Strumień Świadomości. Dla tych, którzy mnie nie znają i są tutaj po raz pierwszy, ja nazywam się Ewelina Piotrowska i na tym kanale inspiruję do poszerzania świadomości. A na co dzień zajmuję się oczyszczaniem energetycznym naszej istoty, jaką jest istota ludzka, i pracuję według swojej autorskiej metody, którą nazwałam CristalSession. Więcej informacji na stronie internetowej www.crystalsession.com. Dzisiejszy temat odcinka to jak odczytywać sygnały z naszej przestrzeni fizycznej, bo przestrzeń fizyczna się z nami komunikuje, wysyła nam sygnały, tylko my nie potrafimy ich odczytać. Ale zauważamy, bo to są bardzo wyraźne, powtarzające się sytuacje, które nas irytują, denerwują, przeszkadzają i wolimy, aby się nam nie przytrafiały. I często się wściekamy, że tylko nam się to przytrafia. Dokładnie tak, bo jest to informacja tylko i wyłącznie dla Ciebie. Ale jak zrozumiemy, że jest to informacja od nas samych, od naszej przestrzeni energetycznej, to w końcu zauważymy i podążymy za tą wskazówką. I nie, nie mam na myśli powtarzających się liczb, tak zwanych cyfr anielskich. Nie, to manipulacja energii gadzich, czyli reptylian. Nie o to mi chodzi kompletnie. Chodzi mi o różne dziwne sytuacje, które nagminnie się przytrafiają, powtarzają się wciąż i wciąż, aż je zauważymy i nam to przeszkadza. Przeszkadza w funkcjonowaniu na co dzień. Być może tego nie wiesz, ale nasza energia mocno rezonuje z elektroniką, więc mogą przytrafiać się nam sytuacje, że na przykład ciągle zawiesza nam się telefon lub sprzęt komputerowy. Sytuacja mojego klienta. Ciągle miał problemy z komputerem, nie mógł się zalogować, aby przedstawić klientowi projekt. Więc w nerwach idzie do sklepu, kupuje nowisieńki laptop i co się dzieje? Przy kliencie znów nie może się zalogować, znów to samo, bo to nie wina sprzętu, tylko energii, która zwraca Ci uwagę na jakiś ważny, istotny dla Ciebie w tym momencie Twojego życia problem. Na przykład, że masz podpięcia i ktoś Ci okrada z Twojej cennej energii, albo nie masz dostępu do swojej energii, do swojej kreacji, do swojej świadomości. Jak to się może zamanifestować w Twojej rzeczywistości? A na przykład nagminnymi kradzieżami, czy auta, czy domu, czy czegokolwiek. Przestrzeń Ci mówi, pokazuje Ci dobitnie, że Cię ktoś coś okrada. Na planie energetycznym chodzi oczywiście o Twoją cenną energię. Albo Twoje plony są zniszczone przez szkodniki. Co to za informacja? Że Twoje plony, czyli praca Twoich rąk, czyli energia jest pożarta, zniszczona i nie pomogą żadne środki na szkodniki, bo to jest ważna dla Ciebie na to wcielenie Ważna informacja, abyś w końcu zrobił siebie porządek energetyczny i się uwolnił. Jesteśmy w przełomowym momencie, jeśli chodzi o rozgrywki roszady energetycznej. Z jednej strony energie gadzie, czyli reptylianie, walczą o swoje zasoby, ale z drugiej strony mamy energie insektoidalno-humanoidalne, które bazują na internecie i cyfryzacji. Ich energie są lżejsze dla ciała, bardziej dbają o swoich tak zwanych niewolników. Stąd nurt różnych diet, medytacji i rytuałów oczyszczających ciało i odejście od religii. Za tym stoją te energie. I teraz jest ten moment, gdzie ludzie jako zasoby są zabierane energią gadzim i wpinane do insektoidów i humanoidów, bo oni zawsze razem kooperują. Całym mózgiem projektu jest humanoid, a insektoidy są od wykonania zadania. I to jest najlepszy, być może jedyny moment w dziejach, w którym możemy się całkowicie energetycznie uwolnić i powrócić do swojej mocy. Mamy najbardziej sprzyjające warunki ku temu. Mamy internet, więc jest informacja. Zwróć uwagę, jak wiele na przestrzeni ostatnich lat powstało ezoterycznych kanałów na YouTube. Masz dostęp do wiedzy o tym, co się dzieje energetycznie i masz możliwość oczyszczenia się. Wystarczy decyzja i online możesz tego dokonać. Jest to w zasięgu dla każdego. Jeszcze 20 lat temu było to niemożliwe, a teraz jest to łatwo dostępne, więc warto skorzystać z tej szansy. Z mojej perspektywy wygląda to tak, że część zespołów pracuje dla energii gadzich i pod płaszczykiem uwolnienia, oczyszczenia jest tylko robiony taki mały lifting, zmniejszony pobór energii i informacja, że jedna sesja wystarczy na całe życie. Bzdura, sama tego doświadczyłam, więc wiem, co mówię. A po drugiej stronie barykady są zespoły pracujące dla insektoidów i humanoidów. Ich celem jest przejęcie ludzi, czyli zabierają zasoby energią gadzim. I wtedy człowiek czuje różnicę, bo implanty gadzi są prymitywne, ciężkie i dewastujące ciało ludzkie, a w energii insektoidów mamy założoną technologię, to jest nanotechnologia, biotechnologia, która dba i chroni ciało. Więc odczuwamy ulgę i nawet uzdrowienie. Tylko że ciało i sytuacje z przestrzeni wciąż pokazują, że coś nie gra, że coś jest nie tak, więc może ci wariować sprzęt elektroniczny, zawieszać się lub blokować jako informacja, że nie masz dostępu do swojej świadomości. Ciało jest najlepszym i według mnie jedynym wskaźnikiem, który pokazuje, że jest źle. Bo ciało chce przetrwać i działa instynktownie, więc ci pokazuje, jak może na wszystkie sposoby, że jesteś zniewolony i ubezwłasnowolniony. Oczywiście możesz to ignorować i zagłuszać ciało, zatruwać je, otępiać zmysły poprzez na przykład leki, palenie papierosów czy alkohol lub inne używki. Ale wtedy przestrzeń będzie mówić, wołać do ciebie. I nieważne jak bardzo będziesz to ignorować i wypierać, to będzie się tylko nasilać.
To tak jakbyś wysyłał do samego siebie informację, list, który ze względu na inny rezonans w materii, na inną częstotliwość nie może być odczytany. Ale wystarczy uważność i chęć odczytania. W przeciwnym razie sami sobie robimy krzywdy, bo informacja jest od nas samych, z małymi wyjątkami, bo akurat wszelkie powtarzające się liczby, tak zwane cyfry anielskie, takie bardzo popularne. Znacie to, że ciągle widzicie rząd jedynek lub czwórek i jest takie poczucie, że coś niezwykłego dzieje się, że jest to przekaz od duszy. A to tylko kuglarskie sztuczki gadów, czyli reptylian po to tylko, aby odwrócić Twoją uwagę od tego, co najważniejsze, czyli od samego siebie. Bo znowu szukasz informacji, co to dla mnie znaczy, a to nic nie znaczy. To jest taka gadzia zabawa z Tobą w kotka i myszkę. A Ty się, człowieku, cieszysz i nie widzisz kabla w tyłku, jak ja to mówię, czyli podpięcia i tego, jak doimy Twoją energię. Brutalne, ale prawdziwe. Nasza energia bardzo mocno rezonuje z elektroniką, więc wszelkie problemy z telefonem, wszelkie rozłączanie podczas rozmowy, wszelkie problemy z komputerem, elektronika w domu czy w samochodzie jest informacją dla nas. Często przed sesją, sesję też prowadzę online i często jest tak, że u klienta a to kamerka nie działa albo nie ma dźwięku. I nie jest to wina sprzętu, tylko jego programy lękowe, wstyd, ale też jego właściciele walczą o niego do samego końca. Tylko że klient wchodzi w moją przestrzeń, więc wystarczy, że z mocą zaznaczę, że jest brak zgody na takie działanie i marnowanie mojego czasu i od razu wszystko działa poprawnie. Więc nigdy to nie jest wina sprzętu. Klient się dziwi, że no nie mogłem się połączyć, były problemy, a teraz jest dobrze. I cieszy się, że się udało. No więc tak to działa. A więc podsumowując, jeżeli zdarzają Ci się dziwne sytuacje, nagminnie powtarzające się, to tylko Tobie, to wiedz, że to ważna informacja dla Ciebie. Pamiętam, jak jedna pani ciągle się skarżyła, że tylko u niej zawsze nic nie działa. Na przykład zawiesza się kasa w sklepie i pani kasjerka się dziwi, że nowa kasa dopiero co wymieniana, a właśnie się zawiesiła. Więc notoryczne zawieszanie się sprzętu elektronicznego, w tym przypadku na przykład kasa w sklepie, albo szlaban na parkingu, albo płatomat za parking, albo paczkomaty, albo wszystkie inne tego typu maszyny. Notorycznie dla niej wszystko się zawieszało i nie działało. Albo taka kolejna historia, tym razem młody mężczyzna, podróżnik i po raz pierwszy pogryziony przez pluskwy i to bardzo rozlegle i dosyć dotkliwie, że to nie było jedno ukąszenie, więc bardzo nieprzyjemna sytuacja w podróży zakończona wizytą w aptece.
I to nie był jakiś obskurny hotel, tylko elegancki apartament, więc dosyć dziwna sytuacja. A potem kolejna sytuacja, gdy nagrany materiał z jakiegoś pobytu w miejscu nagle został zniszczony i niemożliwy do odzysku. I to są już takie mocne sygnały, że nie da rady zignorować, przeoczyć. Jest to oczywiście informacja o pasożytach energetycznych, że jest wręcz zjadany energetycznie i cała jego praca, wysiłek, energia jest niszczona, czyli właśnie te nagle, nagle utracone nagrania. Podobnie o wyciekach energetycznych informują cieknące spłuczki, pęknięte nagle rury, zalania. Jest to wyraźna informacja, że Twoja energia, czyli w tym przypadku woda, jest poza Twoją przestrzenią, że nie masz nad nią kontroli. Pamiętam, jak jedna klientka miała ciągle problem w takiej małej bocznej toalecie, z której tylko jej mąż korzystał i tam wiecznie cieknęła spłuczka. I nieważne, ilu fachowców tam zaglądało i mówiło, że już jest naprawione i nie powinno ciec, to i tak ciągle tam ciekło. Bo to informacja dla jej nieoczyszczonego energetycznie męża, że masz wyciek energetyczny, czyli tracisz swoją energię. A jak tracisz energię, to nie masz jej dla siebie, dla swojej kreacji, czyli jest to ogromna szkoda dla ciebie. Proste. Ja też mam mnóstwo sygnałów z przestrzeni. To są dla mnie takie ostrzegacze, że ktoś niekoniecznie z dobrymi intencjami zbliża się do mojej przestrzeni. Że ktoś przychodzi na sesję nie po to, aby się oczyścić i uwolnić, tylko jest wysłany przez właścicieli po sczytanie informacji, po moją technologię. Taki szpieg energetyczny. I wtedy faktycznie dostaję wiadomość od kogoś i już wiem, że tu trzeba uważać, że tu trzeba być czujnym. Auto też fajnie pokazuje, że coś się dzieje. Samochód to przedłużenie mojej przestrzeni i jeśli zignoruję sygnał w ciele, to właśnie samochód mi to pokaże. Raz miałam taką sytuację, że nagle na autostradzie przestały działać mi wycieraczki i spryskiwacz do szyb. A problem polegał na tym, że było takie błoto podeszczowe, taka maź na szybie. Musiałam zjechać na pobocze i przyszła informacja, że mam czymś przysłonięte trzecie oko, że nie widzę wyraźnie. I w momencie, gdy tylko czytałam tę informację, wycieraczki nagle jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zaczęły normalnie działać. I spryskiwacze też. I faktycznie, gdy po powrocie do domu weszłam w swoją przestrzeń energetyczną, to okazało się, że zamontowałam sobie jakiś mechanizm na trzecim oku, coś na kształt lupy, aby zobaczyć coś dokładniej i szczegółowiej. Mechanizm się buduje na podstawie programów podświadomości, więc jakiś tam program się uruchomił odnośnie konkretnej sytuacji i efektem było przysłonięte trzecie oko. Ale na szczęście jestem super wyczulona na czytanie sygnału z przestrzeni. I też ciało, które jest bardzo sensytywne, pomaga mi w pracy, bo jestem czująca energię. To mam pewność, że nic nie przeoczę, bo ciało właśnie pokaże, zasygnalizuje.
Odnośnie jeszcze takich dziwnych sytuacji, to miałam bardzo dziwne sytuacje, gdy zaczynałam pracę z energią ciała. I nim opanowałam, o co z nim chodzi, to ciało w akcie paniki i desperacji na przykład przejmowało kontrolę nad moim telefonem. No, zwróćcie uwagę, że telefon zawsze mamy w ręce, jest w posiadaniu ciała. I na przykład mój telefon nagle zaczynał dzwonić na połączenia alarmowe. I to nie jest tak, że rozłączysz lub wyłączysz telefon. Nie, nie masz nad tym kontroli. A więc było kilka takich sytuacji, gdy musiałam się tłumaczyć, że nie, nic mi nie zagraża, nie, nie było żadnego wypadku, nie, nikt mnie nie porwał, że jestem bezpieczna w swoim domu. I weź teraz wytłumacz funkcjonariuszowi policji, że to tylko twój telefon zwariował i sam dzwoni akurat na połączenie alarmowe, że ma taki kaprys. Wiem, że to wydaje się teraz śmieszne, ale wtedy nie było mi do śmiechu. Ale to wszystko działo się, gdy zaczynałam przygodę z energią ciała fizycznego, w sensie próbowałam ją zrozumieć i opanować, uczyłam się jej. Energię ciała subtelnego miałam już rozpracowaną w każdym detalu, jak to się mówi, miałam ją w małym paluszku, ale ciało fizyczne było nowością. A że u mnie jest najgorzej, przechodzę przez swoje własne, jak ja to nazywam, kamieniołomy, to nie mam lekko. U mnie są najbardziej ekstremalne sytuacje i doznania, ale dzięki temu uczę się na sobie, przechodzę najtrudniejszy szlak po to, aby nic nie przeoczyć i abym już na sesjach dla innych ludzi miała wszystko opanowane. Nic mnie już nie zaskoczy, bo najgorszy etap mam za sobą właśnie u samej siebie. I tak powstają moje metody pracy. Praca z energią ciała subtelnego stworzyła metodę Gold Session i następny etap, czyli praca z energią ciała fizycznego, wykreowała metodę CristalSession, na którą oczywiście serdecznie zapraszam. Moja wiedza to nie jest wiedza wyssana z palca, czy przeczytana w jakichś tajemnych księgach lub przekazana przez jakieś dziwne energetyczne istoty. Nie! Cała moja wiedza to moja praca, doświadczenie i naukowe podejście do tematu, czyli sprawdzenie wszystkich możliwych wariantów. I wszystko to przetestowane najpierw na sobie. I dopiero potem, gdy już mam pewność, że wszystko działa, jest pod kontrolą, to mogę zająć się innymi, czyli wszystkimi ludźmi, którzy są gotowi na głębokie oczyszczenie energetyczne. Takie kulisy mojej pracy. Ostatnio przyszła informacja, że to, co robię, to jest medycyna energetyczna. I bardziej mi to pasuje do tego, co robię, niż termin hipnoza i hipnoterapia, bo z mojego i telepaty punktu widzenia z hipnozą raczej nie ma to za wiele wspólnego, co by nie powiedzieć, że nic. Ale wracając jeszcze do ciała, to chciałam podkreślić, że ciało zawsze wszystko pokaże. I można mówić, że jest inaczej, ale ciała, jak już wspomniałam, nie oszukasz. Ciało jest wypadkową naszych energii, całego naszego absolutu, więc Więc jak widzę prowadzącą czy telepatę w okularach, czyli z problemami wzroku, opuchniętymi oczami lub wytrzeszczem oczu, to wiem, że na oczach jest zamontowana technologia lub inna forma energii, która zasłania oczy, więc dziwi mnie, jak mogą oczyszczać innych ludzi, nie widząc problemu u siebie. Dla mnie czystość energetyczna jest priorytetem, więc zaczynam od siebie, aby potem móc pomóc innym. Lub gdy widzę, gdy dany zespół oczyszczający ma jakiekolwiek problemy zdrowotne, że często choruje, kaszle, ma zatkane zatoki i tak dalej, ma zmiany na skórze, nadwagę, to jest to dla mnie jasne i pewne, że energetycznie to tam wciąż jest bałagan i ciało to tylko pokazuje. Ciała się nie oszuka, możesz sobie tworzyć iluzję za iluzją. Możesz go zatruć alkoholem, papierosami, stępić mu zmysły, ale i tak prędzej czy później coś się wysypie w ciele. Często objawia się to już w postaci poważnej choroby. I to na tyle w tym odcinku. Troszkę się rozgadałam, ale myślę, że przykłady, które tutaj przytoczyłam, będą dla Was wskazówką i zarazem odpowiedzią na to, co się dzieje w Waszej przestrzeni. Jeśli masz jakieś pytania, chcesz konkretnie o coś zapytać, to zapraszam na maila, mail w opisie pod nagraniem i przypominam, że komentarze są wyłączone. A teraz żegnam się, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.